Witajcie widzowie RSMP TV, zapraszam Was na rajdowy tydzień, a w ramach tego rajdowego tygodnia tak naprawdę wszystko kręciło się wokół inauguracyjnej rundy Profi Auto Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski, czyli rajdu z MIT, i o nim sobie dzisiaj poopowiadamy. Przypomnę Wam tylko, że tegoroczny cykl RSMP ma liczyć 7 rund, dwie z nich już miały być za nami, ale z uwagi na pandemię musiały zostać przełożone i odbędą się w późniejszym terminie, w związku z czym pierwszy rajd, na który musieliśmy czekać aż do pierwszego weekendu czerwca, dopiero teraz się odbył i był to szutrowy rajd, rajd z MIT, rajd Żmudzi, rajd na Litwie. Jednocześnie połączenie rajdowych mistrzostw Polski z mistrzostwami Litwy. Na liście zgłoszeniowej widniało ponad 100 załóg, z czego połowa z nich ponad to samochody czteronapędowe, zatem naprawdę zapowiadała się bardzo zacięta walka na zaplanowanych 14 odcinkach specjalnych. I tu warto zwrócić uwagę, że już przed rajdem aktualizowany musiał być harmonogram, z którego wypadły odcinki 2 i 6, zatem ostatecznie zostały dwie próby. Pierwsza z nich rozegrana była w piątek wieczór i był to asfaltowy, taki można powiedzieć super OS, bardzo krótka próba, którą w generalnej klasyfikacji wygrały dwie polskie załogi. Liderami rajdu zostali Grzegorz Grzyb z Michałem Poradziszem, wicemistrzowie Polski, a tuż za nimi 0,7 sekundy dalej Miko Marczyk z Szymonem Gospodarczykiem, zatem nasi mistrzowie z roku 2019. Podium pierwszego OS-u uzupełnili również gościnnie startujący w RSMP Erik Kajs z Indriszką Żakową. Oni też niewiele ustąpili Polakom, a na czwartym miejscu, pierwszym za podium dopiero bardzo gościnni gospodarze, również znany z Mistrzostw Polski Dominik Butwilas z Renatasem Wajtkewicjusem. Mam nadzieję, że prawidłowo te litewskie nazwiska będę czytał, bo kilka ich dzisiaj będzie. Poranna pętla sobotnia składa się z trzech odcinków specjalnych już na tych właściwych szutrowych nawierzchniach i pierwszy OS pada łupem Butwilasa i Wajtkiewicjusa. W ramach Mistrzostw Polski najwyżej, bo na trzecim miejscu w generalce plasują się Chwietczuk z Baranem, za nimi zaraz Chucha z Rozwadowskim, a OS-owe podium w ramach Mistrzostw Polski kompletują Marczyk z Gospodarczykiem. Na osie czwartym znowu świetna jazda Adriana Chwietczuka i to on obejmuje prowadzenie w ramach Mistrzostw Polski. Ostatnio z pierwszej pętli pada łupem załogi Kasperczyk-Syty w ramach rajdowych Mistrzostw Polski, co pozwala im awansować do dziesiątki klasyfikacji generalnej rajdu. Klasyfikacji, której po pierwszej pętli przewodzi litewska załoga Vaidotas Zala i Andreas Malniekis na Skodzie Fabii R5.
W klasyfikacji generalnej Mistrzostw Polski prowadzenie utrzymuje załoga Chwietczuk-Baran, którzy są piąci w klasyfikacji generalnej. Niecałą sekundę za nimi załoga Marczyk-Gospodarczyk, a 5 sekund dalej podium kompletują Grzyb z Poradziszem. Między kolejnymi serwisami na załogi czeka 40 km OS-owych podzielonych na 5 prób, z czego 4 wygrywa znowu załoga Zala Malniekas i w klasyfikacji generalnej po 11 OS-ie to oni pewnie prowadzą w rajdzie. Natomiast w Mistrzostwach Polski dzieje się zdecydowanie więcej ciekawych rzeczy. Tutaj OS7 wygrywa Grzyb z Poradziszem, zaraz za nimi jest Marczyk Gospodarczyk i to wystarcza, żeby to właśnie oni objęli prowadzenie w RSMP. Podobnie jest na odcinku 8, co sprawia, że po odcinku 8 pomiędzy Miko, Adrianem i Grześkiem jest tylko 1,5 sekundy różnicy. Bardzo ciasno w czołówce RSMP. Na ostatniej próbie tej pętli znowu Adrian Chwietczuk jest najszybszy i to olsztynianin zjeżdża na ostatni serwis jako wicelider w RSMP. Znowu jednak bardzo blisko jest też do Mikołaja Marczyka, do którego Chwietczuk z Baranem tracą tylko 0,4 sekundy, a trzecia załoga, czyli Grzyb Poradzisz, tracą 1,4 sekundy. Cały czas bardzo blisko w RSMP. Kolejni w ramach Mistrzostw Polski, Chuchała z Rozwadowskim pierwsi za podium, mają już dużą stratę, blisko 18 sekund, ale muszą się bronić przed piątą załogą w RSMP. Kacper Wróblewski z Kubą Wróblem mają do nich bowiem tylko 1,2 sekundy straty. Ostatnia pętla to tylko 3 odcinki specjalne, ale ich łączna długość jest większa niż tych 5 wcześniejszych, zatem jest jeszcze naprawdę dużo walki. I zacznijmy od tego, jak kończy się cały rajd w klasyfikacji generalnej. Wszystkie próby ostatniej pętli, cały rajd w generalce wygrywają wspominani już Litwini Wiadotas Zala i Andris Malniekas, prowadzący Skodę Fabię R5. Drudzy w generalce 30 sekund za nimi meldują się Fiestą N5, czyli tą taką prawie WRC Fiestą Martynas Samsonas i Erwinas Snitkas. Podium ze stratą kolejnych 12 sekund kompletują Vladas Jurkevicius i Asfidas Baliukenas, również na Skodzie Fabii, tyle że już Evo 2. A w Mistrzostwach Polski? 12 odcinek pada łupem załogi Marczyk-Gospodarczyk, ale tylko sekundę za nim melduje się Adrian Chwietczuk. Trzeci Wojtek Chuchała ustępuje im o kolejne 0,4 sekundy. Wojtek z Sebastianem awansują tym samym na trzecie miejsce, chociaż nie wynika to z bezpośredniego pokonania Grześka Grzyba, tylko z tego, że Grzesiek z Michałem niestety na tym odcinku specjalnym wypadają z trasy, lądują na boku. Wprawdzie udaje się samochód postawić i kontynuować jazdę, ale strata jest blisko 5-minutowa, co sprawia, że wicemistrzowie Polski, można powiedzieć, kończą w tym momencie już rywalizację o najwyższe pozycje. OS 13 to kolejne zwycięstwo załogi Kasperczyk-Syty. Oni o 0,9 sekundy pokonują Erika Kajsa, o kolejną sekundę Miko Marczyka. Przed ostatnim odcinkiem specjalnym może się wydawać, że wszystko jest poukładane. Miko z Szymonem prowadzą nad Adrianem i Jarkiem o 5,4 sekundy.
Wojtek z Sebastianem mają 18 sekund straty do Adriana, natomiast nad Kacprem i Kubą mają również 5 sekund przewagi i wydaje się, że powinni spokojnie dojechać do mety w tej kolejności, jednak 18 km ostatniego odcinka specjalnego przynosi kolejne zmiany. W klasyfikacji Profi Auto Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski Rajd z MIT wygrywa załoga Miko Marczyk, Szymon Gospodarczyk i jest to dla nich na pewno świetna prognoza przed zbliżającą się inauguracją Mistrzostw Europy, czyli naszą drugą rundą tegorocznego czempionatu Rajdem Polski, który już za 2 tygodnie. Przy okazji jeszcze na ostatnim odcinku muszą uznać wyższość Erika Kajsa. Drudzy na mecie Adrian Chwietczuk i Jarosław Baran tracą do zwycięzców 11,5 sekundy, co i tak należy uznać za świetny wynik i myślę też jednak mimo wszystko trochę spodziewany, biorąc pod uwagę, że Adrian z Jarkiem mieli naprawdę dobry sezon przygotowań. Startowali już w kilku wcześniejszych rajdach, co na pewno nie jest bez znaczenia pod względem tego, jak bardzo są wjeżdżeni. Dla Miko z Szymonem był to tak naprawdę dopiero drugi start i to w bardzo krótkim czasie. Oni intensywne przygotowania do Mistrzostw Europy zaczęli przed dwoma, w zasadzie trzema tygodniami. Na trzecim miejscu nie ma niestety Wojtka Chuchały, bo to miejsce w ostatniej chwili o zaledwie niespełna sekundę traci on na rzecz załogi Erik Kajs i Indriszka Żakowa, gościnnie startujący w Mistrzostwach Polski, wygrywają rajd i są 33 sekundy za Miko i Szymonem. Wojtek Chuchała z Sebastianem Rozwadowskim muszą niestety zadowolić się czwartym miejscem. Na koniec jeszcze wspomnę o zwycięzcach poszczególnych klas. Klasę 2WD wygrał Krzysztof Bubik z Adrianem Sadowskim na BMW 36. Łukasz Biskiniewicz, Zbyszek Cieślar triumfowali w klasie trzeciej, oczywiście Fiestą Rally 3. Kuba Kolin-Brzeziński z Dariuszem Burkatem wygrali klasę czwartą i tutaj pozwolę sobie przytoczyć całe podium. Drugie miejsce zajął Adam Sroka z Patrykiem Kielarem, a nasz redakcyjny kolega Łukasz Lewandowski, pilotowany przez trzykrotnego mistrza Polski Xaviera Panaseri, zajęli trzecie miejsce. Brawo Łukasz, brawo Xavier, gratulacje. Miejsce na podium, dojechanie do mety w pierwszej rundzie to na pewno duże osiągnięcie. Więcej o tym, jak wyglądała rywalizacja w poszczególnych klasach, jak wyglądała rywalizacja na dalszych miejscach, dowiecie się, jeżeli zasubskrybujecie kanał RSMP TV i przyciśniecie dzwoneczek notyfikacji, bo już za chwilę, już w najbliższych dniach na naszym kanale pojawi się kolejne studio rajdowe, w którym omówiony będzie dokładnie cały rajd z MIT-a. A zanim się jeszcze z Wami pożegnam, dwa słowa o starcie Kajto i Maćka w kolejnej rundzie rajdowych Mistrzostw Świata. W ten weekend odbył się też rajd Sardynii. Kajto z Maćkiem niestety nie odnieśli trzeciego pod rząd zwycięstwa. W piątek mieli problemy, nie udało im się ukończyć dnia i musieli walczyć, odrabiać straty. Wystarczyło tylko na ósme miejsce i na drugie na Power Stage'u, zatem również bonusowe punkty. A więcej na temat Mistrzostw Świata i rajdu Sardynii dowiecie się, jeśli zaglądniecie na mój kanał Motopasje Kamila, gdzie również duży vlog z rajdu Sardynii został już umieszczony. A ja Wam tymczasem bardzo dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie o subskrypcji RSMP TV i do zobaczenia za tydzień.